Witam wszystkich bardzo serdecznie, Damian Maciuszek z tej strony, damo boss, czyli najlepszy i najskuteczniejszy typer w Polsce. Moi drodzy, zaczął się Wimbledon, czyli coś dla fanów tenisa bądź osób, które po prostu lubią ogrywać bukmachera. Tak, na Wimbledonie i na tenisie da się fajnie zarobić. Ostatnio zgłosił się do mnie typer, który chce w Elite Bets zajmować się sekcją tenisa. Oczywiście ja na początku, <laughs> jak to ja mówię, wyślij mi dziesięć typów, zobaczymy, czy się znasz, z opisem i tak dalej, sprawdzę cię. No i co? siedem typów weszło, oczywiście zrobił zysk, więc teraz z tym typerem będę współpracował. Otwieramy Elite Bets tenis, ale zanim do tego przejdę, no bo to <laughs> będzie i tak fajny prezent dla Was na samym końcu. Dzisiaj trzy typy od niego. Ja też sobie na Forbecie zrobiłem A K O z kursem trzy osiemdziesiąt, zainwestowane trzysta złotych, do zgarnięcia tysiąc sto czterdzieści jeden złotych i dwadzieścia groszy. Moi drodzy, jeśli chcecie odebrać freebeta, przede wszystkim na Forbecie, no to link do założenia konta znajduje się poniżej i w opisie tego filmiku i w pierwszym przypiętym komentarzu. Kod EliteBets powoduje, że otrzymujecie bonus w wysokości pięćdziesiąt złotych przy depozycie na minimum sto złotych, a freebety oczywiście rozdaję też w innych filmikach, ale w tym też. Jeśli w komentarzu napiszesz, kto twoim zdaniem wygra Wimbledon. Albo u kobiet, albo u mężczyzn. To nie ma znaczenia, jeśli trafisz poprawnie, będziesz pierwszy, no to otrzymujesz ode mnie we freebecie pięćdziesiąt złotych. Myślę, że to nie jest trudne zadanie. Wystarczy też zasubskrybować ten kanał i polajkować. Więc mamy tutaj A K O na trzy zdarzenia. Te trzy zdarzenia od mojego typera Wam omówię. Dostajecie to bezpłatnie i co o grupce, to też będzie na samym końcu, więc warto wysłuchać. Moi drodzy, pierwszy kurs mamy na zawodników następujących. Lorenzo Sonego i Nikolos Basilashvili, czyli Włoch gra z Gruzinem. Jeśli chodzi o Sonego, to w rankingu A T P jest na czterdziestym siódmym miejscu, Gruzin jest na sto dwudziestym szóstym. Już widzicie typ, czyli liczba setów powyżej trzy i pół, kurs jeden czterdzieści dziewięć. Dlaczego tak? Już Wam też przeczytam. To oczywiście są informacje od mojego typera. Obaj zawodnicy bez jakiegoś niesamowitego serwisu, co mogłoby bardzo mocno promować szybki mecz. Gruzin jest bardzo niewygodnym rywalem, a na trawie grać lubi, co pokazywał ostatnio w Halle. Włoch w każdym tegorocznym turnieju na trawie nie zachwycał i spodziewam się tutaj dość wyrównanego spotkania, gdzie będą minimum cztery sety. Więc liczymy na to, że nie będzie dominanta w tym meczu. Kurs jeden czterdzieści dziewięć ląduje na kuponie. Liczba setów powyżej trzy i pół. Zawodnicy grają o godzinie osiemnastej, oczywiście na zaw-, na Kortach trawiastych w Wielkiej Brytanii. Moi drodzy, drugi, drugi typ na tenis to jest Jack Pinnington versus Flavio Cobolli. I tutaj mamy Włocha, który jest dwudziesty czwarty w rankingu, z Brytyjczykiem, który grał u siebie. Jest on na pozycji dwieście osiemdziesiątej pierwszej. Jakie mamy wyjaśnienie na to, że Jack Pinnington, który jest słabiej notowany, wygra choć jednego seta? Otóż Pinnington na własnych kortach seta myślę, że ugra. Cobolli nie jest mistrzem świata od trawiastych kortów, co prawda ma atut serwisu, ale i Brytyjczyk serwuje solidnie. Mimo dużej różnicy w rankingu urwanie seta przez Pinningtona wydaje się być realne. Kurs jeden trzydzieści osiem, nie jest to wysoki kurs, ale również dokładamy na kupon i mamy już dwa typy za nami. Przed nami ostatni typ, który spowoduje łącznie trzy osiemdziesiąt na kuponie. Kurs jeden osiemdziesiąt pięć, tutaj już zagramy sobie Wimbledon W T A. Warto wspomnieć też, że dzisiaj będzie Iga Świątek grała z McCallim z U S A. Trzymamy bardzo mocno kciuki za Igę. Wczoraj Kacper Majchrzak też wygrał mecz, nie był faworytem, a trzy zero zwyciężył. Ok, tutaj jako trzeci typ mamy na Hailey Baptiste i Victorię Mboko, czyli gra zawodniczka ze Stanów Zjednoczonych, która jest pięćdziesiąta piąta w rankingu W T A i dziewięćdziesiąta siódma Kanadyjka Mboko. I mamy, powiedzmy, underdoga, jeśli tak można powiedzieć w tenisie, bo zawodniczkę niżej notowaną na zwycięzcę. Na Wiktorię Mboko jest kurs jeden osiemdziesiąt pięć, oczywiście dokładamy. Uzasadnienie od typera. Spotkanie dwóch zawodniczek, które na trawie grywają bardzo rzadko. Ja idę w stronę Kanadyjki z dwóch powodów. Na ten moment wydaje się być bardziej regularna, a dodatkowo Baptiste to zawodniczka, która ma problemy z koncentracją i jak coś idzie nie po jej myśli, to totalnie rozjeżdża się gra. Dziś będzie pod presją cały czas, bo Mboko gra agresywny tenis i powinna się pogubić. Więc moi drodzy, raz jeszcze przechodząc, mamy trzy kursy. Czyli pierwszy to jest na liczbę setów powyżej trzy i pół, kurs jeden czterdzieści dziewięć. Drugi to jest to, że Jack Pinnington wygra seta, kurs jeden trzydzieści osiem i najwyższy kurs w kuponie A K O na to, że Victoria Mboko wygra mecz jeden osiemdziesiąt pięć, to nam daje oczywiście trzy osiemdziesiąt trzy stówki zainwestowane, tysiąc sto czterdzieści jeden złotych i dwadzieścia groszy do zgarnięcia. Ale co najistotniejsze? Najistotniejsze jest to, że z tym typerem stworzyliśmy grupę Elite Bets Tenis, która ogólnie kosztuje pięćset złotych miesięcznie bądź dwieście złotych tygodniowo. Ty już teraz możesz otrzymać dostęp do tej grupy całkowicie bezpłatnie. Nic nie płacisz, nie zakładasz żadnych kont z linków, nic takiego nie wchodzi w grę na pięć dni. pięć dni nas testujesz i później podejmujesz decyzję, czy chcesz grać, czy nie. Myślę, że nie masz nic do stracenia, no bo nawet jak byś nie obstawiał, to po prostu zobaczysz, czy te mecze będą wchodzić, czy nie. Formularz znajduje się poniżej, zachęcam do wypełnienia. Odezwę się do Ciebie bezpośrednio, chociaż i tak bardziej zachęcam do tego, żebyś napisał do mnie na Telegramie. Pan Prezes Damo, tam oczywiście ja Ci odpiszę tylko i wyłącznie to jest jedno, jedyne moje konto oficjalne. Moi drodzy, więc działamy, działamy z tenisem. Teraz jest super czas, po, początek lipca, jesteśmy po French Open. Przed nami końcówka, a tak naprawdę zasadnicza faza Wimbledonu. Dopiero się rozpędzamy i druga połowa roku też będzie niesamowita z tenisem. Warto to grać, mecze są i turnieje w każdym tygodniu, więc będzie bardzo, bardzo dobrze. Ja Ciebie zachęcam do obejrzenia tego filmiku, który YouTube rekomenduje. Zasubskrybuj, również w komentarzu napisz, kto według Ciebie wygra Wimbledon. Jeśli będziesz pierwszy i trafisz, no to pięć dyszek we freebecie ląduje do Ciebie. Łapka w górę, do zobaczenia i usłyszenia już jutro. Trzymajcie się, Damian Maciuszek, cześć!